Zaklinam cię na Boga i Chrystusa Jezusa, który będzie sądził żywych i umarłych, oraz na Jego pojawienie się i na Jego królestwo. Głoś naukę. Nastawaj w porę i nie w porę. Wykazuj błąd, napominaj, podnoś na duchu z całą cierpliwością w każdym nauczaniu. Przyjdzie bowiem chwila, kiedy zdrowej nauki nie będą znosili, ale według własnych pożądań, ponieważ ich uszy świerzbią, będą sobie mnożyli nauczycieli, będą się odwracali od słuchania prawdy, a obrócą się ku zmyślonym opowiadaniom. Ty zaś czuwaj we wszystkim, znoś trudy, wykonaj dzieło ewangelisty, spełnij swe posługiwanie.
Pan Jezus mówi, to nie wy mnie, tylko ja was wybrałem. Moje owce znają mój głos, za obcym nie pójdą. My za obcym głosem nie pójdziemy. Ale jeżeli w was zobaczymy Chrystusa, to pójdziemy za wami. Nie będziecie sami. Ale przede wszystkim stanie za wami sam Chrystus. Króluj Chryste, nazywam się Maciej Kamiński. Przedstawiam się dzisiaj ze względu na to, że y, zamierzam skierować swoje słowa do hierarchii Kościoła katolickiego i do wszystkich kapłanów. Jestem parafianinem parafii Farnej, pierwszej parafii w Poznaniu. Zostałem wezwany w sumieniu do, do wypowiedzenia się w, w tej materii, a mianowicie do upomnienia zarówno was, przewielebni hierarchowie, jak i was, wielebni kapłani w Polsce. Upominam was zatem z miłością, że dopuszczacie się jawnego świętokradztwa ciała Pana naszego Jezusa Chrystusa, udzielając Komunii Świętej na rękę. Ponadto dopuszczacie się również zgorszenia. Zaświadczam o tym ja osobiście i zaświadczam wam, że dotyczy to wielu tysięcy ludzi prawowiernych katolików w Polsce. Jest to o tyle boleśniejsze, że czynicie to wbrew magisterium Kościoła katolickiego, a nawet w jawnym nieposłuszeństwie w tej materii Stolicy Apostolskiej. Taka jest moja teza. Chciałbym na dokumentach Kościoła pokazać, że moja teza jest uprawniona i chciałbym też wykazać, że mam prawo do was tak mówić. Otóż yy, chciałbym się oprzeć na świętym Tomaszu z Akwinu, do czego zachęca mnie również sam Kościół.
Bo to, że on żył blisko osiemset lat temu, to nic nie zmienia w jego odwiecznej i zawsze prawdziwej nauce. A dwudziestowieczny papież Jan dwudziesty trzeci powiedział wyraźnie, że jak najgoręcej pragniemy, by z każdym dniem wzrastała liczba ludzi czerpiących z dzieł Tomasza z Akwinu oświatę i naukę. Dotyczy to nie tylko księży i ludzi wielkiej nauki. Wielce też sobie życzymy, by ze względu na potrzeby chrześcijaństwa coraz więcej wydobywano skarbów z jego wskazań. A więc tego się trzymam. Ja, ja jestem tu niejako lektorem. Nie, jest, nie zabieram, z, jak gdyby nie, nie przemawiam, jak powiedziałem wcześniej, we własnym imieniu i chciałbym jak gdyby bardzo ściśle trzymać się magisterium Kościoła katolickiego. Otóż z jakiego tytułu mam prawo do was przemawiać? W wypadku zagrożenia, mówi święty Tomasz, dla wiary podwładni powinni upominać przełożonych nawet publicznie. I tak nawet święty Paweł, który był podwładnym Piotra, strofował go publicznie, a powodem tego było gorszące, grożące zaburzenie w kwestiach wiary. Jeżeli mówimy o świętokradztwie i to dotyczącym ciała Pana naszego Jezusa Chrystusa, no to większego zagrożenia, zaburzenia w, w kwestiach wiary nie ma. Żeby, żeby mógł wykazać to, to najpierw chciałbym zacząć od profanacji. Jak Kościół, Matka, definiuje profanację, czyli świętokradztwo? Katechizm Kościoła katolickiego w kanonie dwadzieścia jeden dwadzieścia mówi wyraźnie, że świętokradztwo polega na profanowaniu lub niegodnym traktowaniu sakramentów i innych czynności liturgicznych. I uwaga, dalej, świętokradztwo jest grzechem ciężkim, zwłaszcza jeżeli jest popełnione przeciw Eucharystii, ponieważ w tym sakramencie jest obecne w sposób substancjalny ciało samego Chrystusa. Oczywiście jest tu nawiązanie do dogmatu Kościoła katolickiego sprzed wielu wieków. Ja celowo posługuję się katechizmem Kościoła katolickiego ze względu na to, że on nas po prostu dzisiaj wszystkich obowiązuje. A więc mamy w materii świętokradztwa, oddzielamy, że, oddzielamy sam fakt świętokradztwa, żeby wykazać, że dochodzi do świętokradztwa jakby obiektywnie, to mamy dwa elementy. Pierwszy wynikający z naszej wiary, o czym mówi katechizm Kościoła katolickiego, a mianowicie, że eucharystyczna obecność Chrystusa zaczyna się w chwili konsekracji i trwa, dopóki trwają postaci eucharystyczne. Kanon trzynaście siedemdziesiąt siedem. I dalej, uwaga, cały Chrystus jest obecny w każdej z tych postaci i cały w każdej ich cząstce. A więc, jeżeli prawdziwe jest zdanie, że w każdej okruszynie konsekrowanej hostii jest cały Chrystus, i jeżeli prawdziwe jest zdanie natury już racjonalnej, rozumowej, że opłatek składający się z wody i mąki pszennej ma tę właściwość, że się kruszy, zwłaszcza kiedy jest położony na dłoni, To z tych dwóch prawd wynika jasno, że mamy do czynienia ze świętokradztwem. Nie mielibyśmy z nim do czynienia, gdyby albo nieprawdziwe było pierwsze zdanie, czyli że w każdej cząstce jest Pan Jezus, albo gdyby nieprawdziwe było drugie zdanie, to znaczy, że cechą fizyczną y, hostii y, jest kruszenie się jej. W tym momencie chciałbym powiedzieć o świętej tradycji, bo została złamana święta tradycja Kościoła katolickiego. Dlaczego to jest święta tradycja i czym różni się święta tradycja od tradycji świeckiej? To są dwa różne wymiary. Święta tradycja lub tradycja pisana z dużej litery jest dlatego, że jest to owoc Ducha Świętego. I tradycja, święta tradycja w Kościele katolickim ma rangę Pisma Świętego. Czyli zmiana tradycji jest porównywalna ze zmianą Pisma Świętego. Dlaczego? Ponieważ ten sam Duch Święty tchnął w ewangelistów, żeby napisali Ewangelię i inne księgi Pisma Świętego. Ten sam Duch Święty natchnął tych, którzy po wielu latach dokonywali yy, wyboru spośród pism do kanonu Pisma Świętego wszystkich tych ksiąg, które dzisiaj mamy w Piśmie Świętym. A więc nie ma żadnej różnicy pomiędzy działaniem Ducha Świętego przy jak gdyby powstawaniu Pisma Świętego, yy, jak i przez wszystkie wieki. Pozostanę z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata, mówi Pan Jezus. Jeżeli uznajemy, że zakaz udzielania Komunii Świętej na rękę był natchniony Duchem Świętym, to jak mamy podejść teraz do zmiany tego zakazu? Jaki duch w takim razie przyczynił się do tych decyzji? Pokażę to na jak gdyby naszym tutaj, powiem tak już kolokwialnie, podwórku polskim, a mianowicie wykażę za chwilę, że została jak gdyby złamana tradycja polskiego Kościoła. I to nie jest tradycja sprzed wielu set lat, znaczy ona tak długo trwa oczywiście, natomiast ona jeszcze była aktualna w, chociażby w osiemdziesiątym roku, kiedy to episkopat polski odpowiedział na wyraźne wezwanie Jana Pawła drugiego, który wydał pewną instrukcję mającą na celu usunięcie pewnych nieprawidłowości w sakramencie mszy świętej. I poprosił wszystkie episkopaty lokalne o to, żeby wydały przepisy wykonawcze w tej materii, aby zahamować te właśnie nadużycia. I mamy dokument z osiemdziesiątego, z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, wydany przez polski episkopat na czele z prymasem Tysiąclecia, który w odpowiedzi na prośbę papieża Pisze tak w tym dokumencie. Ojciec Święty zwrócił również uwagę na nadużycia, które się wkradły do kultu eucharystycznego i polecił przygotować instrukcję, która pomogłaby je usunąć. I w paragrafie dziesiątym tejże instrukcji czytamy wyraźnie. Zgodnie z uchwałą Konferencji Plenarnej Episkopatu w diecezjach Polski przyjmuje się Komunię Świętą z rąk celebransa do ust w postawie klęczącej. A więc w, w tej materii y, tradycja w Polsce została zmieniona najbardziej radykalnie, jak można ją zmienić. Bo episkopat polski jeszcze y, kilkadziesiąt lat temu, co obowiązywało jeszcze przez długie lata, bo to jest jak gdyby wprowadzenie y, dopiero, powiedział nam, że można przyjmować Komunię Świętą z rąk celebransa. Dzisiejszy episkopat nam mówi, że z rąk świeckiego szafarza. Episkopat polski z osiemdziesiątego roku mówi nam, że do ust. Dzisiejszy episkopat mówi nam, że na rękę. Episkopat sprzed kilkudziesięciu lat mówi, że w postawie klęczącej. Dzisiejszy episkopat nam mówi, że w postawie stojącej. To już jest od dawna. Mało tego, jeszcze prześladowani są często i w nieprzyjemny sposób traktowane osoby, które przyjmują w sposób tradycyjny. To już tą kwestię pomijam. A więc yy, wydaje mi się, że w sposób jasny wykazuje tutaj, że polski episkopat zmienił całkowicie tradycję chociażby polskiego kościoła w tej materii. Jest ona absolutnie sprzeczna z tą, którą, yy, z tym stanowiskiem, które jeszcze kilkadziesiąt lat temu też episkopat polski wydał w tej samej materii. A więc mamy tutaj kwestię złamania tradycji. Następna kwestia, którą należy poruszyć, żeby to wykazać, jest kwestia posłuszeństwa, a co za tym idzie sumienia. Przewielebni biskupi, powołujecie się na posłuszeństwo. Ale czym jest posłuszeństwo? Święty Tomasz z Akwinu mówi wyraźnie: posłuszeństwo musi być aktem roztropnym, a roztropność to prawa reguła działania względem celu. Inaczej taki akt byłby grzechem. A więc jako podwładni jesteśmy w stanie określić, czy wymagana od nas czynność jest roztropna, czy też nie. I nie kwestionuje to autorytetu osoby nakazującej, gdyż rozważana jest sama nakazana czynność. Czyli ja teraz występując w tej kwestii, nie, w tym, w tym temacie, nie kwestionuję waszego przewielebnie autorytetu. Jak również każdy kapłan, który odmówi posłuszeństwa w tym temacie, nie będzie kwestionował autorytetu i nie ma to wpływu na posłuszeństwo, na święte posłuszeństwo w Kościele katolickim. Bo święty Tomasz pisze dalej, jeszcze bardziej dosadnie w innym dokumencie, nie każde posłuszeństwo jest cnotą, względnie cnotliwym uczynkiem. Bywa nieraz grzechem. Na przykład, gdy ktoś jest posłuszny w tym, w czym nie powinien.
Posłuszeństwo jest cnotą tylko wtedy, gdy jest sprawnością doskonalącą człowieka w spełnianiu woli przełożonych, w tym, co jest dobre pod względem moralnym. No nie można powiedzieć, że dobre pod względem moralnym jest świętokradztwo, profanacja ciała Pana naszego Jezusa Chrystusa, bo mówimy o największej profanacji i największym świętokradztwie na ziemi, ponieważ największym sakrum na ziemi jest ciało Pana naszego Jezusa Chrystusa. A jak wygląda kwestia sumienia? Bo do profanacji dochodzi. Ale teraz jak wygląda kwestia sumienia, czyli winy? Dzielicie się kapłani, bo teraz mówię o, o tych z was, którzy, którzy dokonujecie tej profanacji. Dzielicie się na jakby dwie grupy. Jedna, jedni z was łamią swoje sumienie, mają wyrzuty sumienia, ale robią to z posłuszeństwa biskupowi, mniemając może, że, że dobrze czynią. Ale wbrew własnemu sumieniu to czynicie. Kościół katolicki, a, a druga grupa tak dalece odeszła od pobożności, od miłości, zwłaszcza do Pana Jezusa, że robi to z ignorancji, nie mając wyrzutów sumienia. Co mówi na ten temat Kościół katolicki? Katechizm Kościoła katolickiego, kanon siedemnaście dziewięćdziesiąt mówi tak. Człowiek powinien być zawsze posłuszny pewnemu sądowi swojego sumienia. Gdyby dobrowolnie działał przeciw takiemu sumieniu, potępiałby sam siebie. Czyli ci z was, umiłowani kapłani, którzy wbrew własnemu sumieniu udzielacie komunii na rękę, potępiacie samych siebie. Natomiast teraz do was się zwracam, do, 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 do tych z was, którzy jakby robią to z ignorancji. Co katechizm mówi o ignorancji? Kanon siedemnaście dziewięćdziesiąt jeden. Ignorancja często może być przypisana odpowiedzialności osobistej. Dzieje się tak, gdy człowiek niewiele dba o poszukiwanie prawdy i dobra, a sumienie z nawyku do grzechu powoli ulega niemal zaślepieniu. W tych przypadkach osoba jest odpowiedzialna za zło, które popełnia. Tak, yy, tak czy inaczej, yy, jedni z was i drudzy no, zaciągacie winę. Ja, ja, jakby jasno wynika to z katechizmu Kościoła katolickiego. Tłumaczycie się, że robicie to dla dobra, bo ze względu na zdrowie ludzkie. Już pomijam fakt, że zdrowie ludzkie postawiliście ponad Bogiem, ponad y, obroną sakrum. Natomiast katechizm mówi w tej sprawie też wyraźnie. Y, podaje zasady, które stosują się do wszystkich przypadków, a, a więc są generalne. Nigdy nie jest dopuszczalne czynienie zła, by wynikło z niego dobro. Tak więc Tu jest też sprawa, wydaje mi się, dosyć klarowna. I jeszcze jeden wątek, mówiłem też o zgorszeniu. Zaświadczam o zgorszeniu, bo to mnie dotyczy i, i, wielu, i, i wielu wiernych. Miłość zawsze przejawia się w szacunku dla bliźniego i jego sumienia. W ten sposób grzesząc przeciwko braciom i rażąc ich sumienia, grzeszycie przeciwko samemu Chrystusowi. Pierwszy list do Koryntian osiem dwanaście. Dalej podaje katechizm: dobrą jest rzeczą nie czynić niczego, co twego brata razi, gorszy albo osłabia. List do Rzymian czternaście dwadzieścia jeden. Tym, co robicie, nas razicie, gorszycie i osłabiacie. Więc kwestia winy i sumienia wydaje mi się dość oczywista tutaj. Na koniec chciałbym tylko jeszcze zacytować świętego Pawła. Sumienie mi w każ- sumienie mi wprawdzie niczego nie wyrzuca, ale to jeszcze o niczym nie świadczy. Więc yy, dlaczego, można sobie teraz zadać pytanie, dlaczego tak się dzieje? Dlaczego tak się stało, że episkopat, że nagle jakiś inny duch w Kościele katolickim jest? No bo wiemy, że to nie jest ten sam duch, co choćby w osiemdziesiątym roku. Bo Duch Święty zdania nie zmienia. Więc wydaje mi się, że problemem jest episkopalizm, który jest jakby kulą u nogi Kościoła od średniowiecza. A w dobie modernizmu, który jest syntezą wszystkich herezji, episkopalizm przybrał właśnie taką postać, że Stolica Apostolska de facto musi dzisiaj się prosić o posłuszeństwo. Ja to wykażę na końcu tego materiału w, w, w takim króciutkim filmie, wywiadzie z wysokiej rangi hierarchą Stolicy Apostolskiej, który tu powie wprost jakby i wyraźnie, jaka jest wola Stolicy Apostolskiej dzisiaj. Ale jeżeli, ale żeby sprawa też była do końca jasna, to jak, jak wygląda kwestia posłuszeństwa w Kościele katolickim? Otóż w drugiej połowie dziewiętnastego wieku na Soborze Watykańskim pierwszym, jak wiemy, doszło do ustanowienia dogmatu o nieomylności papieża w kwestiach wiary i moralności. Ale okazuje się, że nie tylko. Cytuję. Dlatego nauczamy i wyjaśniamy, że Kościół rzymski z rozporządzenia Pana posiada nad wszystkimi innymi kościołami pierwszeństwo zwyczajnej władzy oraz że ta jurysdykcyjna władza biskupa Rzymu, która jest rzeczywiście biskupia, jest bezpośrednia. Wobec niej obowiązani są zachować hierarchiczne podporządkowanie i prawdziwe posłuszeństwo pasterze i wierni wszelkiego obrządku i godności, uwaga, każdy z osobna i wszyscy razem.
I to nie tylko w sprawach wiary i moralności, ale także w kwestiach dotyczących dyscypliny i kierowania Kościołem rozproszonym po całym świecie. Dokument kończy się oczywiście klauzulą: to jest nauka prawdy katolickiej, od której nikt nie może odstąpić bez utraty wiary i zbawienia. A więc w zakresie posłuszeństwa, umiłowani kapłani, jesteście winni posłuszeństwo Stolicy Apostolskiej. Za chwilę wykażę wyraźnie, jakie jest stanowisko, stoli, stanowisko Stolicy Apostolskiej. A teraz przejdę już bezpośrednio do tego, co mówiłem wcześniej, czyli do materiału filmowego wysokiego hierarchy Kościoła katolickiego, który jest um, urzędującym prefektem Kongregacji do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów, a więc nie ma bardziej kompetentnej osoby w Kościele katolickim do y, odniesienia się do tego tematu. Y, Decyzje wyrażane przez prefekta są wyrazem woli samego papieża.
Si le ciel même nous dit, puisque l'ange est envoyé par le ciel, par Dieu, nous dit qu'il faut nous agenouiller
Jeśli zatem samo niebo mówi nam, bo anioł jest posłany przez niebo, przez Boga, mówi nam, że mamy klękać i przyjmować komunię do ust, dlaczego nie mielibyśmy tego robić teraz?
et prendre la communion dans la bouche, pourquoi nous ne le ferions pas maintenant? Pourquoi nous nous rébellions contre l'enseignement du, du ciel?
Dlaczego buntujemy się przeciwko nauczaniu z nieba?
Donc, personnellement, j'ai donc recommandé que vraiment nous nous mettions à genoux et que nous recevions l'Eucharistie dans la bouche.
Ja osobiście zaleciłem więc, byśmy klękali i przyjmowali Eucharystię do ust.
Comme nous ont enseigné Jean-Paul deux,
Tak jak nas uczyli Jan Paweł drugi,
Mère Teresa de Calcutta et l'Ange de la paix.
Matka Teresa z Kalkuty i Anioł Pokoju, a także Benedykt szesnasty.
Mais également Benoît seize. Benoît seize, comme pape, a toujours donné la communion à genoux et dans la bouche.
Benedykt szesnasty jako papież zawsze udzielał komunii klęczącym ludziom i do ust.
Czyli najważniejsza osoba w Kościele, jeżeli chodzi o, o kwestię wypowiadania się w sprawach kultu i dyscypliny sakramentów, co nam mówi? Mówi nam, że wszyscy ostatni papieże w taki sposób udzielali Komunii Świętej. A więc yy, zadaję pytanie, yy, ja chciałbym zadać pytanie, właściwie to skierować te słowa yy, kardynała do was, przewielebni arcypasterze i pasterze, yy, bo kardynał powiedział, że wydał stosowne zarządzenia. Jak przed chwilą przytaczałem, kwestia posłuszeństwa Stolicy Apostolskiej jest absolutna. To skoro wydał stosowne zarządzenia w tej sprawie, żeby tego nie robić, dlaczego postępujecie inaczej?
Naturellement, une conférence épiscopale
Oczywiście dana konferencja episkopatu może postanowić to, co uzna za stosowne w danym kraju.
peut décider ce qui leur semble opportun dans leur pays.
Na tym polega jej odpowiedzialność.
C'est ça leur responsabilité.
Ale myślę, że należałoby dogłębnie, poważnie przeanalizować, jakie miejsce dajemy Bogu w Kościele i w naszym życiu.
Mais je pense qu'il serait bien d'étudier profondément, sérieusement, la place que nous donnons à Dieu dans l'Église et dans notre vie.
No, chciałbym tylko powtórzyć. Przeanalizujcie, przewielebni pasterze, jakie miejsce zajmuje Pan Jezus w Kościele i w naszym życiu. I przemyślcie to jeszcze raz. To są słowa prefekta Kongregacji do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów, nie moje.
Il y a beaucoup de conciles, le concile de Rouen,
Wiele soborów i synodów, synod w Rouen, Piąty Sobór Konstantynopolski, wszystkie mówią, że Eucharystię powinien rozdawać tylko kapłan.
le cinquième concile de Constantinople, tous disent que le seul qui doit distribuer l'Eucharistie, c'est le prêtre. Si vous regardez également Saint François d'Assise, dit aucune main ne doit toucher l'Eucharistie, sinon une main consacrée, c'est-à-dire la main du prêtre.
Jeśli popatrzeć na świętego Franciszka z Asyżu, on mówi, żadna inna dłoń nie powinna dotknąć Eucharystii, jak tylko dłoń konsekrowana, czyli dłoń kapłana.
La même chose pour le Saint Thomas d'Aquin.
To samo mówi święty Tomasz z Akwinu.
On a beaucoup de documents historiques où on, on dit que ce sont les mains consacrées qui doivent distribuer la communion.
Mamy wiele dokumentów historycznych, w których mowa jest o tym, że tylko dłonie konsekrowane mają rozdawać komunię.
Ja jestem, nie ukrywam, trochę zażenowany, bo no nie, no jakby trudno to w ogóle jak, w jakikolwiek sposób komentować. W każdym razie tak wygląda nauka Kościoła katolickiego w tej materii. Jest tylko pytanie, dlaczego w Polsce jest inaczej. To znaczy, oczywiście wszyscy wiemy, że wszędzie na Zachodzie tak zwanym jest od dawna to już praktykowane, ta profanacja. Ale teraz dlaczego polski Kościół do, dołącza do, do, do tych, którzy dopuszczają się świętokradztwa i dlaczego postępuje wbrew nauczaniu Kościoła katolickiego przez wieki, czyli, tak jak powiedziałem, jest to łamanie tradycji świętej. Zwracam się do prawowiernych biskupów i do prawowiernych kapłanów, czyli ważnie wyświęconych. My na was czekamy. My bez was nie możemy liczyć na y, zbawienie, bo nie będziemy mieli fundamentalnych sakramentów. Kościół polski to nie jest kościół jakiegokolwiek innego państwa na świecie, bo żadne inne państwo na świecie nie jest królestwem Maryi, tak jak Polska. I jak mówił kardynał Wyszyński, zabieraliśmy głos w dziejach narodów, gdy brakło narodom serca. Tu nie będzie tak, jak jest wszędzie. Więc y, te kompleksy i dostosowanie się do zachodniej Europy tutaj nie mają racji bytu, bo, bo w Polsce po prostu do tego nie dojdzie. Będziemy składali ofiary, będziemy się modlili za was, aż nawróci się jakaś część biskupów i was, przewielebni kapłani, którzy jesteście i tak bohaterami dzisiaj w swoim kapłaństwie, bo jeszcze trwacie.